Mam pytanie do was, dla widzów, bo moja Renata ma pewien problem. Jak poradzić sobie, jeśli samochód średnio odpala i jest dieslem w zimę? Jak sobie z tym poradzić? Nie chcę jej auto w ogóle odpalić, ma diesla. <clears throat> Ja się na autach nie znam, więc pytam was. Ja chuja się znam na samochodach.
Siema.
A kiedy odpala ostatnio? Ile miałeś przerwę? O, 10 dni przerwy, auto nie jeździło. W zimie? No i teraz nie odpala w ogóle diesel.
W Koznichowinie takie info. A drugie jest na złom.
Dość nowe auto, to też nie jest jakiś gruchot, nie? To pozdro, akumulator trzeba naładować, gratuluję mózgu. Akumulator plus ewentualnie świece. Kurde. Ja bym chyba wolał benzynę niż diesel, jak mam być szczery. To nie ma wielkiego znaczenia. Tak? <coughs> No nie wiem, moja mama kiedyś dawno, dawno temu, jak jeszcze byłem młody, miała jakiegoś starego Forda, rocznik 9-4, się go lekko popchnęło i kurwa przy minus 15 odpalał, no. Ty, no znowu zbanowana Fiora. Chuj no, testujemy tego Tryndę, nie? Pod nowe itemy. <coughs> Tylko muszę zobaczyć. Tylko... Nie wiem jakie itemy teraz na niego. No chyba standardowo. Czy Lethality? Nie. Czy robić ten nowy item pod Lethality do puszowania? Nie wiem szczerze, jak mam go budować. Serio nie wiem. Mysz? Widzowie mówią, że prawdopodobnie rozładowany akumulator albo świecę do wymiany, jak stał tyle. No to akumulator, no. Dobra. Dzięki widzowie. No ja się na autach nie znam, no to nie będę z siebie pseudoeksperta robił i jej gadał jakieś głupoty z czatu GPT. Nie mam auta i prawka, więc no, nie wiem. A co do itemów, to też w sumie <laughs> nie wiem, co ja mam budować, no bo ja gram Lethality czy Kryta, no bo Kryt Trynda dostał buffa. Ty, w sumie zobaczę Fogeda, co gra. Foget, OPGG.
On coś tam grał, tak? Ty, no nie ma klipa. Kurde.
Pojawiły się stwory.
Ty, no nie wiem, co mam grać.
Nie, Fiora bada była.
Jak się nazywa ten nowy item pod Lethality do puszowania, co mam niby kupić?
Ale go chyba nie
Siema.
Bo może...
kupujesz. Na trendzie.
Nie no, kupię, dobra, kupię póki co standardowo. Profane w kolektora i tyle.
Dobra. O kurwa, jaki skin do Fiza, what the shit? Zbugowany hop. Widzieliście?
Siema.
Nie! Zmisowałem kół, kurwa.
Pierwsza krew.
Zajebie kurwa kryta w te miniony? Dziękuję cieplutko. Keksem za 23 miesiące. Ziemniaczki, fryteczki dla ciebie.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
Jebane kół.
Gilf.
Aha. Następnym razem tak nie będę grał. Bez buta. Siema, Syryneczka. Czy czytasz ten czat? Dzisiaj bardzo niewiele, ale jak mam okazję, to czytam. Jest w tytule streama, że dzisiaj mogę niewiele czatu czytać. No ale to was informowałem wczoraj, jest w tytule.
Wynośnika razy 9 raz i go next. Do końca, do końca. Go dive.
Dobra. Poczekaj, niech mu pasywa wejdzie trochę. Dobra, mam to wziąć? Czy...
No bierz tę falę, kurwa.
No biorę, biorę. Spokojnie. Bierz.
Udało ci się zabić wroga.
Nie stracić dużo czasu.
To przyjdzie Bel'Veth, zabijamy ją. Nie, nieważne. Nie ma Fizza.
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy.
Fizz może być wszędzie.
Sojusznik pokonany.
Spinguję 15 razy go, może zauważą. Uważaj, Bel'Veth.
Sojusznik pokonany.
Kurwa! Bel'Veth bez rykola, dwa razy do Mila, schodzi. Ja za co robi, wali konia.
To mam pod V. V to jest nowy quest w LoLu. Jak go zrobię, mam tam teleport.
Ać, no. No ja pierdolę, no kurwa! Kurwa!
Nie da się grać, nie da się grać. Ostatnia gra czegatem. Unplayable, unplayable to jest. Lejnujemy na kogo lejnujemy, kurwa, Nautilusem? Na kogo lejnujemy Nautilusem, kurwa?
Bądźmy cywilizowani.
No, ja gram Lissandrą next.
Już trik z wejściem all-in na drugim levelu, to znaczy? Jaki trik all-in na drugim levelu?
Pingu Deva. A nie, dobra, nieważne, nieważne. A musi bota grać.
Walczmy jak dżentelmeni.
Zajebiste. A! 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 Jestem tak rozjebany, kurwa, psychicznie, że mi się nie chce tego. FF Fast. Rozpieram tę gierkę komputerową. Trafiłbym kół, kurwa, dwa razy by było lepiej, ale nie trafię. Go, go grabs. We win. No to on teraz będzie full killerował. Nie, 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 we play this, we play this, we play this. Dobra, nie robi, nice. Zostawi się jednego? Trzy osoby napierdalają, czego podchodzi serką, trzy osoby napierdalają, kurwa, tego pierdolonego grabsa ostatniego. Nie no, kurwa, no nie da się, nie, nie, może bardziej safe powinien grać z tymi debilami. Nie no, jak bardziej safe? Czego ruchałem, w dupsko go, to zapinałem.
Nie, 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 ona cofnie, ona cofnie.
Za Hena, za Hena, za Hena idziemy, za Hena idziemy.
Jest Belwet, uciekamy. Uciekamy, uciekamy, uciekamy. Ja może przeżyję. Nie przeżyję, flash. Niestety, kurwa, nie cofnęła z jakiegoś powodu. Aaaa! Aaaa! Nie ma flasha.
Pustoszenie.
Nie wytrzymam, kurwa, psychicznie nie wytrzymam. Nie mogę grać Cho'Gathem, nie mogę grać Cho'Gathem. Nie będę grać Cho'Gathem, kurwa.
Żegnam uniżenie.
On nie użyła flasha, ale tylko Belle wypaliła. Spingowałem, ale to nie to.
Siema.
Chłop chyba wziął na Zahena, a co miałem innego grać?
Tak, mój panie.
Przeciwnik pokonany.
Nice.
Do góry.
Can't control him going bot.
Walczmy jak dżentelmeni. Pan wzywał, milordzie?
Tylko nie Fizzowi. Będzie git.
Ześmięczą ci do twarzy.
Koniec serii.
Good job. Pół mapy mnie kurwa.
Kurwa, dwa pinki są.
Zahen widzowie stracił dwa jebane wave'y.
Przeciwnik pokonany.
Czajcie to.
Fizz będzie, Fizz będzie.
Kurde, mogłem, nie wiem, czy to wyszło git, czy mogłem od razu umrzeć. Nie wiem. Znaczy na topie git wyszło, no. Tak to.
My to gramy czy nie? My to gramy, my to gramy. Guys, play this! Kurwy głupie!
Seryjny zabójca.
Stara i nikczemnik.
Sojusznik pokonany.
XD.
Tepuję, tepuję, tepuję.
Mamy to, mamy to.
A, co jest? Przerwała mi? Jak?
Flash idzie.
Udało ci się zabić wroga.
Chuj chodzi.
Tankuję, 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 kurwa, nie wiem.
Nie.
Mam go. Nie mam go.
Jak chłop mi przerwał?
Chuj, flashuję. On ma flasha chyba. Jest!
Trzymania.
A Zesik ma reczkę! Zesik ma reczkę flasha!
Tak, ale to co, chłop kurwa warda tam miał?
Że miał 100 HP w picie. To niech kurwa nie ma.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Co tu chodzi, ma 100 HP w picie? A ja miałem kurwa disa na midzie 15 razy, no i co?
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Nie no kurwa, Dudy Bundle zrobił mi chłop. Dudy Bundle mi zrobił.
Dobra. Wziąłem Rafiki ziomeczkowi.
Niesamowite. Dudy Bundle. Dobra, uciekaj, uciekaj, po prostu uciekaj tym. Nie ma flesza, nie ma flesza. Czekaj, ale mam białą broń! Biała broń!
Koniec serii.
Aj, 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 nie taka biała, kurwa.
Przeciwnik pokonany. Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
Trzeba go side. Zamknij mordę, kurwa, tym.
Pan wzywał, milordzie?
Ty, a czemu na bocie jesteś? Ja postawiam mogę za Hana, jak chcesz. Idę.
Ma ktoś ochotę na filiżankę herbaty?
Ten Wis to nowej Fojoi ma 40% win na 8 meczy. Ten Fizz to mój stary jest.
Nie do powstrzymania.
I go kurwa dymałem. Ale oczywiście Jungle Diff.
Koniec serii.
W każdej gierce komputerowej. O, Zadzik Shutdowna oddał. No kto by się spodziewał.
700 złotych.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
700 złotych oddane, tak o. Heraldzik zrobiony, muszę uciekać, co? To... Ale jest turet. Nie no, come on, guys, guys, guys! Jakbym był na bocie, jakbym tylko był na bocie!
Rozliczę się z tym Fizzem. Zaraz mu przekażę wiadomość. Ale potrzebuję summonery.
Ignite topside.
Żegnam uniżenie.
Możesz grać na swojego, może? Może podejść tego teraz zabiję, nie wiem.
Okej, bo wezmę next wave'a może? <coughs> Albo dwa. I mogę iść, no. Dobra, to co? Reset? Czy jeszcze mam? Nie, już dalej nie pchnę. <coughs> To idę. 37 Drake, cross mapę zagramy.
Jaką cross mapę zagramy? Tego Drake'a bierzemy przecież.
Tak? No nie wiem. No teraz trochę, no Z oddał killa, może się pokuszą o walkę.
No oddał, oddał, no ale jak zagramy to w miarę z głową, to Fizz nawet tej zonie nie użyje, tylko ginie na silencie instant.
No dobra.
Bądźmy
Zachen ma całą Trinitę.
We kill any first. Co się dzieje?
Dwa trupy. Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Niezła walka z mojej strony, kurwa.
Przeciwnik pokonany.
Amazonie w sumie.
Ferki.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
<laughs> Wszystko dobrze?
<laughs> Co tam, Aśka? Nie czuję się dobrze.
Ty w ogóle to się nie ciebie ludzie oglądają, to się nie.
Ale nie wstydzę się, nie wstydzę się tego, wiesz dlaczego? Bo mi odpierdala w tej grze. Mi odpierdala w tej grze. Mi odpierdala w tej grze, po prostu.
Idę bota teraz.
Mi Aśka odpierdoli po tej grze. Ja trafię, kurwa, do psychiatryka i to jest, kurwa, wiadome.
Sojusznik pokonany.
Szczerze, może ci pomogą, kurwa.
Ale jak mam im pomóc, kurwa? No nie wiem, no nie wiem, no nie wiem, animacja. Animacja jedzenia czagacieka, kurwa.
Przeciwnik pokonany.
Nie.
Jessie, nie bój się mnie. Co się ciebie boi?
Przecież Rela się nie boi mnie.
Stoi za drzwiami, patrzy ci do pokoju i ma zwiniętą ogon i się boi. Albo coś jest za stworem.
Tak, kurwa, boję się. Lisa się boi.
Zniszczono twoją wieżę.
Ja pierdolę.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Jeszcze jakiś bambik na tym topie, kurwa. Nawet nie żyje w prawą stronę.
Udało ci się zabić wroga.
Kurwa, noob, kurwa.
Stary, od kiedy kurwa W, F...
Możesz przestać ginąć, kurwa, możesz przestać ginąć na No Way For You?
Od kiedy Fiza slowuje jak 5W kurwa na Susa? No co to za slow ma być jebany?
O, od zawsze.
No kurwa, no ale co to jest za slow? My bad, w chuj no. My bad fest.
Zniszczono twoją wieżę. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Fizz jest bez zoni, jak ktoś spalił i tego.
Sojusznik pokonany. Seryjny zabójca. Udało ci się zabić wroga.
Nice. Pierdolony tuńczyk. <coughs>
Żyg nas kruje. Żyg ma szczęście, kurwa. Po disie 15 razy na midzie. Ej, ej, go, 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 go. Kurwa, no podejdź, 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 zabij go, zabij go. No, no, no! Aaaa! Aaaa! <laughs> Ej, robimy na szara robimy. Dawaj TPK, dawaj TPK. Przepraszam, ale ja ci pieję, kurwa. Już idę, tankuję, no już się tankuję, no ja mogę przejść.
Coś na policji dzwoni. Niech dzwoni, kurwa, niech dzwoni.
Wtedy.
Ja oszalałem w tej grze, ja oszalałem w tej grze. Nie ma kurwa Nautilusa, nie ma kurwa nikogo, nikogo nie ma nigdy w życiu. Stary, jak, nie wiem, no.
Ty, poszuj dalej, poszuj dalej, oni o mnie nie wiedzą, poszuj dalej. Czy nie?
Moi teammates to stary Bruce'a kurwa w życiu, no.
Puszuj dalej.
Nie ma. Ale to ty puszuj, ty puszuj, ty se puszuj może.
Koniec serii.
Puszuj, puszuj, pchaj, pchaj.
Tak, widzę teraz, no.
Koniec serii.
No jak? Free win.
Zniszczono twoją wieżę. Seryjny zabójca. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Dobra, nie ma zoni. Nie, nie rób nic głupiego.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Ja pierdolę, disie, no, wstrętny. Jeszcze katapultę zmisowałem.
Zniszczono twoją wieżę.
Fajne Q, dziadek. No jak fajne Q, no. To jedyne Q, jakie mogłem rzucić, wiesz dlaczego? Bo Fizz mi zadał całe obrażenia, dostałem hooka Thresha, jedyne co mogę rzucić, to rzucić kurwa Q w Gina, żeby on to musiał sidestepować, żeby mi dostał obrażeń za darmo, no. Ale ty powiesz mi, że fajne Q, że fajne Q, kurwa, że fajne Q. Fajne Q to kutas miał twój stary, chyba krzywego, kurwa, bo taki wyszedłeś. Bo nie wiesz, kurwa, że ja czasami muszę rzucić Q na jakiegoś, na zonowanie. Nie trafię 100% Q w tej grze. Wiesz dlaczego? Bo to Q jest bardzo łatwo zdodżować i to Q to nie da się trafić, jak ma 2 IQ. Zjebany Z, zabilibyśmy. No kurwo jebana! Kurwa!
Przeciwnik pokonany.
Please play! IR 3 czwarte.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Oni nie wiedzą, że moja RK zabija. Dobrze, Bruce na treningu to jest kurwa klasa światowa. No to już piąty raz się dzieje. Let me eat, let me eat, please, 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 let me eat. Nie da mi jeść, bo jest kurwa szmatą.
No squishy są turety, questa też się szybko robi, gierki są też szybsze, no ogólnie mogłyby być te.
Klasycznie.
Kurde, nie wiem, co ty myślisz. Te questy za szybko imo.
Zeta Agent Randombrusa. Bez kitu ja znam tego Zeda. To jest agent Randombrusa.
Patrz, widzicie? No mówię wam. To jest agent Randombruce'a. Czemu idziesz na ten site? A dobra, bo w sumie... Nie no, w sumie spoko.
No co mam iść z inhibem?
Nie, mówię do Bruce'a. No nie no, mógłbyś golemy robić albo coś, nie? Chodzi o to, że...
No. Jak mogę, to biorę, nie?
Go. No troluję, troluję, hook! Hook! Hey!
Pustoszenie. Unicestwienie. Koniec serii. Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Z calling me N-word. <laughs> Nie napiszę tego. Ale kurwa, no serio, no.
No duży ma damage ten Trynda. Naprawdę pierwszy raz czuję, że ta postać bije, nie?